Słuchajcie, będziecie kiedyś w Zipari albo będziecie przejeżdżać przez Zipari. To jest miasteczko przy głównej drodze generalnie. To jest ta główna droga za mną. Tam jest, inaczej zrobimy tak. Tam jest Kos. Główna droga prowadzi do Tigaki, Marmari, Kefalos, w tamtą stronę. Jest tu stacja, charakterystyczny punkt. Ten mostek, na którym jestem, on jest też tutaj dość charakterystyczny. I cały czas mówiłem, że number one gyros jest tu po sąsiedzku. Jest pyszny, ok. Ale słuchajcie, co znalazłem. Mam nadzieję, że wiatr mnie nie zagłusza i słychać. No, tu jest ten mosteczek. Poznacie sobie, po tym mostku przejdziecie i jest Kamateraki. Rewelacyjne jedzonko. Pyszny gyros. Kondo soufflé to jest wieprzowina grillowana. No coś niesamowitego, powiem wam. A plusem tego wszystkiego jest to, że dogadacie się po polsku. Sprzedaje pani, która zna polski, bo jest najpewniej Polką, bo tak mówi dobrze po polsku. Co chwilę przychodzą tu ludzie, o, widać tam zresztą w tle, na wynos z dojazdem, z dowozem. Przyjeżdżają tutaj żołnierze, pracownicy, no generalnie lokalsi. No, lokalsi nie będą jedli byle czego. I to też jest jakimś tam dowodem na to, że to jedzenie jest smaczne, dobre i niedrogie, naprawdę. Także polecam. Kamateraki. Dogadacie się po polsku. Także git. Pan jeszcze doradzi. Także te kondo soufflé, ta wieprzowina grillowana, obłęd, naprawdę. To trzeba to skosztować. Także wiecie, gdzie przyjechać.